Argentyńskiej do rodaków w kraju ojczystym, w mieście Wieruszów, miejscu urodzenia, dzieciństwa i młodości naszego umiłowanego i na zawsze w naszych sercach księdza majora Szczepana Walkowskiego. Buenos Aires, dnia dwudziestego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Stowarzyszenie Historyczne imieniem księdza majora Szczepana Walkowskiego, przedstawiciele stowarzyszenia pani Anna Świegot, pan Eugeniusz Tomaszek, ojciec Piechocki, przeor klasztoru Paulinów w Wieruszowie, proboszcz parafii pod wezwaniem Zesłania Ducha Świętego w Wieruszowie i kustosz diecezjalnego Sanktuarium Miłosiernego Jezusa Pięciorańskiego. Organizatorzy uroczystości upamiętnienia sto dziesiątej rocznicy urodzin księdza majora Szczepana Walkowskiego oraz rodzina majora, księdza majora Szczepana Walkowskiego, państwo Anna i Stanisław Walkowscy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani Wieruszowianie, zaproszeni goście. Jesteśmy małą grupą Polaków, która pozostała przy parafii Nuestra Señora de Częstochowa, parafii Matki Boskiej Częstochowskiej w Ezpeleta. Jesteśmy bardzo zadowoleni i dumni z waszej inicjatywy, aby uczcić księdza majora Szczepana Walkowskiego. Jesteśmy pewni, że on czuwa nad nami i kieruje naszymi poczynaniami tutaj w Argentynie i waszymi Wieruszowie. Zapewne raduje się, że po tylu latach jego wspomnienie powraca do swoich kościołów. W Lututowie, gdzie krótko był wikariuszem przed wybuchem drugiej wojny światowej i tego najważniejszego, w jego mieście, w którym się urodził, przyjął sakramenty święte, gdzie służył do mszy świętej. Będąc w dalekiej Argentynie, chciał być kapłanem Polaków. Jego marzeniem było wybudowanie kościoła. Dzieło rozpoczął, ale jego końcowych efektów nie dane było mu zobaczyć. Uczył nas dzieci religii i języka ojczystego oraz pieśni. Opowiadał nam o pięknym kraju, jakim jest Polska, o rodzinnym mieście Wieruszowie i rzece Prośnie. Kiedy w miesiącu maju, poświęconym Maryi Matce Boga i naszej Matce, śpiewaliśmy pieśń Chwalcie łąki umajone, ulubioną pieśń księdza Walkowskiego, widzieliśmy wtedy jego zamyślenie.
Spoglądał w okno, za którym zapewne widział te ukwiecone łąki, które przecinała wstęga rzeki Prosny nieopodal rodzinnego domu przy ulicy Dąbrowskiego w Wieruszowie. Nasi rodzice przekazali nam, że ksiądz Walkowski już od przybycia do Buenos Aires w lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku pomagał tym najbardziej potrzebującym. Nabożeństwa odprawiał przed obrazem Matki Boskiej Częstochowskiej, który to obraz był jego towarzyszem tułaczki wojennej i powojennej. Na zakończenie nabożeństw zawsze prosił o modlitwę dla naszych żołnierzy, którzy podczas wojny ginęli w powietrzu, na morzu i na lądzie. Pamiętamy dzień pogrzebu księdza Walkowskiego. Żegnały go tłumy ludzi, parafian, towarzyszy wojennych, lotników, kombatantów, duchowieństwa i przedstawicieli naszych krajów. Pamiętamy, co powiedziała nam pani Teresa Piotrowicz. W tłumie żałobników ktoś powiedział: gdyby te kamienie mogły płakać, na pewno by zapłakały. Pamięć o nim przechodzi z pokolenia na pokolenie. Jest wzorem dla naszych polskich rodzin. Jesteśmy dumni, że był z nami przez dwadzieścia lat. Szkoda tylko, że tak krótko. W wspomnieniach swoich parafian pozostał jako wielki człowiek, wielki patriota, wielki ksiądz. Ojcze Walkowski, my Twoje dzieci, które uczyłeś języka ojczystego, nigdy Cię nie zapomnimy. Odpoczywaj w pokoju.
Wielebni księża,
Panie ministrze, szanowni członkowie Stowarzyszenia Historycznego imieniem księdza majora Szczepana Walkowskiego, czcigodni ojcowie Paulini z klasztoru w Wieruszowie, szanowni państwo. Spotykamy się dzisiaj, żeby upamiętnić studziesięciolecie urodzin ojca Szczepana Walkowskiego. Dlatego też pozwolę sobie rozpocząć od słów błogosławionego kardynała Stefana Wyszyńskiego, które brzmią: Sztuką jest umierać dla ojczyzny, ale najważniejszą sztuką jest dobrze żyć dla niej.
Tak się składa, że obchodzimy też setną rocznicę nawiązania stosunków dyplomatycznych między naszymi państwami. Tym bardziej więc trzeba podkreślić ogromną rolę, jaką pełnił ksiądz Szczepan Walkowski, który swym dziełem i życiem przyczynił się do umocnienia więzów przyjaźni łączących Argentynę i Polskę. Postawa życiowa księdza Walkowskiego jasno pokazuje, iż był wzorowym obywatelem i żołnierzem. Miłość do kraju skłoniła go do odłożenia studiów teologicznych w Watykanie, aby wstąpić najpierw do polskich sił zbrojnych we Francji, a później Wielkiej Brytanii. Podczas drugiej wojny światowej wykazał się odwagą i wiarą. Wydarzenia polityczne pod koniec wojny doprowadziły go do Argentyny, a on uczynił mój kraj swoim drugim domem. Tam mógł kontynuować swoją pracę w czasie pokoju. Ksiądz Walkowski mieszkał tam przez dwadzieścia lat, aż do swojej tragicznej śmierci w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku. Pomimo tego, że był tak daleko od Polski, nigdy nie zapomniał o swoich korzeniach i starał się zachować pamięć o swojej ojczyźnie. Pomagał biednym, chorym i starszym i skupił wokół siebie Polonię. Mimo że upłynęło już ponad pięćdziesiąt lat od śmierci tego żołnierza i duchownego, pamięć o nim wciąż trwa, ponieważ miał serce wzbogacone uczciwą służbą, miłością, poświęceniem i odwagą. Jego życie i praca do dziś przyczyniają się do zacieśniania więzów przyjaźni i sympatii, które łączą Argentynę i Polskę. To zaszczyt móc uczestniczyć i zabrać głos w imieniu ambasady Argentyny w uroczystości upamiętniającej księdza Szczepana Walkowskiego. Bardzo dziękuję. Ana Maria Ramirez, ambasador. Ambasada Rzeczypospolitej Polskiej w Buenos Aires. Stowarzyszenie Historyczne imieniem księdza majora Szczepana Walkowskiego, Ojcowie Paulini, Wieruszów. Szanowni Państwo, cieszę się, że zebraliście się Państwo na tej ważnej uroczystości. Chociaż żałuję, iż nie mogę w niej uczestniczyć osobiście.
Bardzo dziękuję jeszcze raz za zaproszenie. W pewien sposób jednak będę z Państwem dzisiaj, poprzez niniejsze pismo. Uka- okazja ku temu jest szczególnie ważna. Dla naszej narodowej tożsamości bardzo istotnym jest pielęgnowanie pamięci o wielkich Polakach, szafarzach polskości oraz najważniejszych wartości chrześcijańskich poza granicami kraju w trudnych dla Polski czasach. Ksiądz major Szczepan Walkowski, harcerz, sportowiec, lotnik, żołnierz, duszpasterz, narażał życie za ojczyznę podczas drugiej wojny światowej. Wspierał duchowo polskich lotników, wraz z którymi również walczył w Anglii przeciwko nazistowskim Niemcom. Następnie w epoce reżimu komunistycznego swoją działalnością na rzecz Polonii argentyńskiej poniósł wielkie zasługi. Trudno przecenić jego rolę w czasach, kiedy ambasada polska nie była przedstawicielem rządu wolnego kraju nieprzyjaznego emigrantom po drugiej wojnie światowej. Ksiądz Walkowski niestrudzenie dbał o kultywowanie polskiej tożsamości wśród tej grupy polskich wygnańców politycznych. Podtrzymywał na duchu, uczył polskiego ich dzieci, był duszpasterzem harcerstwa. Jego pracy wśród Polonii w Quilmes, Berazategui, Villa Bosco, Villa Dominico, Platanos Sarandi nie sposób streścić w kilku zdaniach. Założył Stowarzyszenie Lotników Polskich w Argentynie. Organizował wydarzenia związane z polskimi tradycjami. Nie szczędził, nie szczędził czasu i własnych funduszy, budując Kościół Polski w Quilmes, niedaleko miasta Buenos Aires, oraz zakładając Polski Instytut Katolicki. Pełnił też funkcję wiceprezesa Związku Polaków w Argentynie. Cały naród polski zawdzięcza tak wiele księdzu Szczepanowi Walkowskiemu. Dzięki, dzięki niemu duch polskości pozostawał żywy wśród Polaków oraz ich potomków w Argentynie. Do dziś można spotkać osoby, które go pamiętają, które uczył polskiego, których był kapłanem.
Jest to bardzo wzruszające dla mnie jako wysłanniczki rządu Rzeczypospolitej Polskiej w czasach, kiedy odzyskujemy dla ojczyzny potomków tamtych emigrantów, wielkich patriotów prześladowanych przez reżim komunistyczny. Dzięki takim osobom jak ksiądz Szczepan Walkowski, ich dzieci i wnuki czują się dzisiaj Polakami. Dzięki działalności takich osób jak ten wybitny ksiądz i społecznik, nasza tożsamość narodowa przetrwała poza granicami kraju. W czasach prześladowań prawdziwych patriotów, Polaków rozrzuconych po świecie, z których większość nie mogła już nigdy wrócić do Polski. Dzisiaj możemy czerpać z tej jakże bogatej historii, którą stworzył swoimi zasługami dla ojczyzny ksiądz major Szczepan Walkowski, historii, której autorami są również polonusi argentyńscy, z którymi pracował. Uczczenie pamięci bohatera to również hołd dla Polonii argentyńskiej, ich oddania polskiej sprawie, cierpienia i poświęcenia dla ojczyzny. Z wyrazami szacunku Aleksandra Piątkowska, ambasador. Bóg zapłać.